Cześć! Wielkimi krokami zbliża się Fame siedemnaście. Kiedy i gdzie oglądać? Hmm. Podczas, podczas nadchodzącej gali Fame M M A siedemnaście dojdzie do długo wyczekiwanego starcia pomiędzy Amadeuszem Ferrarim Roślikiem i Kamilem Łaszczykiem. Wydarzenie rozpocznie się już w piątek trzeciego lutego o dziewiętnastej, o dziewiętnastej trzydzieści. Tak dalej, tak dalej. Przechodzimy do sedna. Mhm. I gala Fame siedemnaście zbliża się wielkimi krokami, bo właśnie dzisiaj walka wieczoru Amadeusz Ferrari Roślik i Kamil Szczurek Łaszczyk. Kamil Łaszczyk to zawodowiec. Hmm. Amadeusz Ferrari wy, znaczy wygrywa zawsze swoje pojedynki, ale ja bym stawiał na Kamila Łaszczyka. Kamil Łaszczyk, że wygra. Na, osiem, na siedemdziesiąt pięć procent. Co-main Event Wacław Wactoja Osiecki versus Sebastian Alterboy Fabiański. Wactoja raper kontra Sebast Fabiański. Ja bez rozumiem, ale ku Fabiański? Wygra według mnie Fabiański. Podobno lepszy jest. Cezary Armagedon Jóźwik versus Tomasz Gimper Działowy. Cezary Jóźwik, z abstrahuje on jest. Hmm, według mnie Carek nie ma szans. Wygra Gimper. Walka Alan Kwieciński versus Maksymilian Wiewiór, Wiewiórka w K jeden. Zamiast Tancury Arkadiusa, który nabawi się kontuzji, będzie zamiast niego Alan Kwieciński. Zawalczy z, Maksymilian, z Maksymilianem Wiewiórem. Hmm. Chciałbym, żeby wygrał Alan Kwieciński, ale stawiałbym, że wygra Maksymilian Wiewiór. O. Paweł Prezes Fen Jóźwiak versus Michał Boxer Baron w klatce rzymskiej. Hmm. Hmm. Chciałbym, żeby wygrał prezes Jóźwiak. Hmm. Wygra Jóźwiak. Zostałem za Jóźwiaka, ale na pewno wygra Boxer. Walka Filip Filipek Marcinek Wer i Robert Karaś T S K jeden. Według mnie wygra Filipek. Yy, walka Marcin Polis Zombie Wrzosek i Piotr Sery Seryga T S K jeden. Według mnie wygra Marcin Polis Zombie, czyli Marcin Wrzosek. Marcin Wrzosek wygra. Walka... Hmm. A. Klaudia Sia Kołodziejczyk i Wiktoria Wiki Jaroniewska. Według mnie Wygra Seja, bo Seja większa. Ale być może, może równie się, może równie, różnie to może być. Hmm. I ukryta warka. Mikołaj Mikser Magdzias i Marcin Lafonix Krasucki. To wiadomo, bez zastanowienia się na sto procent wygra Rafonix. Ich warka jest ukrytą warką. Konferencja z ich udziałem, z miksera, udziałem Miksera i Rafonixa było na yy, tym.
Ich, konferen- ich konferencja odbyła się na Twitchu, bo Rafonix ma bana na YouTubie. Hmm. Zobaczymy, ile się sprawdzi moich typowań. No to żegnam się z wami na razie. Napiszcie w komentarzu, czy oglądacie Fame. Czy będziecie oglądać? No to żegnam się z wami. Do zobaczenia. Hej.